Mamy to? Mamy to. Dobrze, jeszcze tylko sekundkę sprawdzimy, czy wszystko gdzie gra i trąbi i będziemy sobie działać. Jej! Mamy to. Halo, halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach, czyli trenerka personalna online, która już od ponad dziesięciu lat zajmuje się tym, że trenuje, odchudza, motywuje pracowite dziewczyny, ambitne dziewczyny. Jeżeli to ty, to jesteś we wspaniałym miejscu, bo to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Mamy już prawie pięćset odcinków podcastu i piękną społeczność, która właśnie wokół niego jest. Jeżeli jesteś nowa, to fantastycznie, cieszę się, że jesteś, bo właśnie dzisiaj jest ważny temat i tym tematem jest to. Upał nie musi być wymówką, jak chronić się przed tymi upałami szalonymi i ćwiczyć. Więc wyobraź sobie, że słońce praży, temperatura, teraz są kosmiczne temperatury, jak mam klientki właśnie z Francji, z Włoch, przyjaciółka jest w Portugalii, Wiedeń, właśnie te wszystkie miejsca, tam są upały, nawet u nas w Warszawie jest mega upał. I wyobraź sobie, że słońce praży, temperatura sięga zenitu, masz dobre intencje, chciałaś się poruszać, zadbać o siebie, ale czujesz, jak ciało mówi ci: zostaw to, usiądź, odpocznij, stop. To nie musi tak wyglądać, bo ja chcę Ci dać i dam Ci dzisiaj sześć konkretnych porad, które pomogą Ci ćwiczyć, jeść mądrze i zadbać o formę, nawet gdy upał daje Ci w kość. Bez reżimu, bez przegrzania, bez poczucia winy. I moja droga, jak zawsze, jeżeli jesteś na żywo lub później sobie słuchasz czy oglądasz podcastu, to warto jest się przywitać, dać znać, jakie temperatury są u Ciebie i skąd jesteś. I przejdziemy sobie już do takich konkretnych porad, czyli oczywiście warto jest pamiętać, mieć zawsze przy sobie wodę. W takie piękne dni to ta woda dobrze, żeby miała w sobie szczyptę soli, oczywiście dla osób, które nie mają wysokiego ciśnienia, i do tego jeszcze chociaż odrobinę soku z cytryny na przykład, żeby właśnie lepiej odżywiała. To, to warto jest jak najbardziej pamiętać i się do tego stosować. Więc lecimy sobie ze sprawdzonymi strategiami na fitness w upały. Po pierwsze, trenuj tylko rano i wieczorem. No bo nie ćwiczymy w szczycie dnia, no bo optymalne godziny taka szósta, ósma rano czy po dwudziestej to są właśnie takie momenty, w których ta amplituda dobowa, ona jednak jest i jest nam właśnie tak pomiędzy tą ósmą a dwudziestą wieczorem, no to jest, staje się ciepło. Natomiast przed ósmą rano i po ósmej wieczorem już te, te temperatura jest mniejsza i można wtedy sobie na spokojnie ćwiczyć. Czyli wtedy ciało nie walczy z temperaturą, tylko zyskuje moc.
Później takie rzeczy jak treningi, czyli zamiast cardio w słońcu i biegania, to warto jest po prostu z ketlami zrobić prosty, krótki trening, czyli na przykład przysiady z uniesieniem ketla nad głowę, pompeczki mogą być na kolanach, mogą być o ścianę, czy mogą być o ladę kuchenną, e, mogą być właśnie takie rzeczy właśnie jak swingi e, i przede wszystkim właśnie na czymś takim jesteśmy w stanie zbudować bardzo dobry trening i robić sobie to nawet w dziesięciu rundach. Jak najbardziej to jest, to jest możliwe. Później trzecia z rzeczy to schłodzanie, schłodzenie organizmu przed startem. No i nawet przed treningiem, jak sobie wypijesz jakieś na przykład mrożone jagody, czy na przykład można sobie wypić właśnie taką zimną wodę, coś, czy spryskać się na przykład wodą z miętą. No, czy są mgiełki teraz takie, ale taka właśnie bardziej na, w taki deseń orzeźwiający. Ja osobiście lubię zapach eukaliptusa i właśnie z rana, jak sobie medytuję, czy jak się szykuję, to też jest przed moim treningiem, to właśnie jest ten zapach właśnie eukaliptusa, czyli taki mocno orzeźwiający. Warto jest też usiąść sobie trochę w cieniu, no i dzięki temu, czyli tak w spokoju, widzicie, ja nawet jestem w salonie, w którym właśnie pozasłaniane mam okna, mam okulary specjalnie, żeby, wiesz, to było tematycznie, ale generalnie właśnie po to też twój organizm już tak trochę pomyśli, że jest chłodniej i mniej się przegrzewa. To już takie trochę pokazanie organizmowi, że my już się tutaj nie gotujemy. Dalej. Właśnie taka czwarta z rzeczy to lekkie, chłodne posiłki rano i wieczorem. Czyli takie duże posiłki, jakieś gorące, no to wiadomo, że tego nie jemy w środku dnia, gdy te upały są największe. I tutaj na przykład ja dzisiaj zjadłam na, na śniadanie, no to wiadomo, tam jajecznicę i tam takie inne rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o obiad, to wypiłam duży taki, wiesz, kefir białkowy, do tego dodałam przede wszystkim masła takiego z pistacji i do tego jeszcze mrożone owoce. I to jest bardzo dobre, no i trochę erytrytolu, żeby to było słodsze, można też dodać mrożonego banana na przykład. I to jest na tyle fajne, że do, dostarcza mi to oczywiście dużo witamin, minerałów, kalorii, też dużo białka, natomiast nie przegrzewa organizmu. I można na przykład po prostu sobie też to uświadomić i zaplanować troszkę inaczej posiłki, czyli unikamy dużych, gorących kolacji czy obiadów w ciągu dnia. Warto jest to zamienić na jakąś na przykład sałatkę z kurczakiem czy z halloumi, na kefir mrożony z malinami i orzechami, na twarożek z ogórkiem, koperkiem, jajkiem i wtedy właśnie twoje ciało ci podziękuje, no bo po prostu nie będziesz się przegrzewać i pocić cały czas przy właśnie zjedzeniu, przy zjedzeniu właśnie obiadu. Także e, dzień dobry, dzień dobry, kochane. I uwaga, taka wielka prośba, no bo to jest podcast Fitness dla ambitnych kobiet, mamy już pięćset odcinków i kochana, Na Spotify. Nie wiem, czy wiesz, ale jest też podcast właśnie na Spotify, czy na Apple Podcast, Google Podcast, w tych wszystkich najbardziej popularnych aplikacjach do słuchania podcastów. I wielka prośba, żebyś właśnie po tym, jak skończymy, udała się lub jeżeli jesteś i słuchasz właśnie podcastu na Spotify, żeby go zaobserwować. Tam jest opcja też, żeby dać pięć gwiazdek, napisać chociaż jedno, dwa zdanie właśnie o podcaście, to nic się nie kosztuje, ale to popycha i algorytm, i nowe osoby właśnie do tego, żeby słuchać, żeby poświęcić te kilka minut i właśnie posłuchać podcastu. Także będę bardzo wdzięczna, czy podesłać bliskiej Ci osobie. I lecimy sobie dalej, jak przetrwać, te, czyli takie strategie na fitness w upały. Dalej mamy elektrolity i adaptogeny. To jest taki twój letni sprzymierzeniec. I na przykład nawadniający napój jak szklanka wody, do tego szczypta soli himalajskiej i sok z cytryny. To jest coś takiego, tylko ja mam w większej dozie właśnie w moim pojemniku na wodę. I później można sobie, czyli to jest bardzo fajna rzecz, czyli tak głęboko nawilża, nawadnia twój organizm, a takie adaptogeny jak ashwagandha wspierają odporność i stabiliza- taką stabilność energetyczną. Więc tutaj też można sobie śmiało jeszcze to zastosować, ona też troszkę zmniejsza ilość stresu, bardziej tak relaksuje, więc śmiało myślę, że warta do przetestowania. Później mamy taką szóstą już rzecz, czyli dni wyjazdowe. Co wtedy warto jest zrobić? No, skupiamy się na takim ruchu życia, czyli nawet jeżeli nie trenujemy, ok, ale zawsze możemy iść sobie na spacer, możemy iść na basen, możemy iść na dłuższy spacer z psem, czy jak zajedziemy nad morze, czy w góry, no to wiadomo, tam się, nie wiem jak ty, ale ja zawsze, zawsze tego ruchu mam tam wiele, więc tutaj też się do tego zachęcam, żeby właśnie się też na wyjazdach więcej ruszać, zakrywać głowę, jakieś, wiecie, czapeczki z daszkiem, czy są takie ładne kapelusze, także naprawdę rewelacja, możemy coś takiego zrobić i jednocześnie to jest nadal ruch, czyli twoje ciało nie zna różnicy między steperem, czy, ja, czy chodzeniem właśnie na jakiejś bieżni, a tym, że robisz to po prostu na żywo w przyrodzie, co jest fenomenalne, w sensie zna różnicę, no bo jest po prostu jeszcze taki aspekt, że to cię wycisza, uspokaja, jak jest jeszcze jakoś zielono, czy przyjemne dźwięki z przyrody. E, super, jest Anetka z nami, jest na żywo i mówi, że pozdrawia z Krakowa. Warszawa pozdrawia Kraków. Mua. Bardzo dobrze, że jesteś i lecimy sobie dalej. Czyli pamiętaj, że upał nie musi być twoim wrogiem. Zostań aktywna, jedz mądrze, bądź dla siebie dobra, wtedy twoje ciało odpłaci ci energią i dumą, czyli tak reasumując te sześć sprawdzonych strategii na fitness upały, to po pierwsze trenuj tylko rano i wieczorem.
E, Zamiast cardio w słońcu, e, takie treningi z ketlami, które są krótkie, ale bardzo skuteczne. Dalej mamy schładzanie organizmu przed startem, czyli przed treningiem. Dalej mamy lekkie, chłodne posiłki rano i wieczorem. Później mamy elektrolity i adaptogeny, które są Twoim sprzymierzeńcem. Dalej mamy dni wyjazdowe i skupiamy się wtedy na ruchu życia, czyli właśnie spacery, jazda na rowerze, łażenie po górach, pływanie. To są jak najbardziej też bardzo dobre aktywności. I jeżeli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, to pamiętaj, żeby obserwować podcast Fitness dla ambitnych kobiet na Spotify. A jeżeli chcesz, żeby rok dwa tysiące dwudziesty piąty, masz świadomość tego, że on może być najlepszym rokiem Twojego życia i gdzie możesz spełnić wszystkie swoje marzenia o sylwetce, sile i pewności siebie. Jeżeli masz tego świadomość i chcesz, żeby Ci w tym pomóc, to e, i widzisz, że potrzebujesz po prostu w tym wsparcia, to wyślij mi wiadomość na Instagramie anna kropka sośnierz z hasłem jestem gotowa albo na Facebooku Anna Sośnierz trenerka, a pomogę Ci szybciej osiągnąć efekt, e, którego chcesz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego. Ania Sośnierz, online fitness coach. Wspaniałego dnia, wspaniałego tygodnia i uważajmy na siebie, chowajmy głowę, odsłaniaj, osłaniajmy się od tego słońca i pijemy dużo wody. Wszystkiego dobrego, cześć!